Szanowni księża, szanowny panie nadleśniczy, szanowni państwo zgromadzeni dzisiaj na tej doniosłej uroczystości siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy mordu w Lesie Grabińskim. Zebraliśmy się tutaj po to, żeby przede wszystkim pomodlić się za dusze pomordowanych, żeby oddać hołd tym wszystkim, którzy tutaj zginęli i przede wszystkim po to, żeby pamiętać. Sam zdaję sobie z tego sprawę, że wiele razy czytałem na ten temat, a zawsze gdzieś z pamięci uciekają różnego rodzaju fakty. Dlatego pozwolicie Państwo, że powtórzę kilka rzeczy, które dotyczą właśnie tego miejsca. Dokładnie dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Jaśle, w więzieniu, nad ranem zapanował duży zamęt. Więźniowie nie wiedzieli, co będzie ich czekało tego właśnie dnia. Wyprowadzono więźniów właśnie z cel, ustawiono na korytarzu i wyczytywano nazwiska i te osoby wyczytane, a było ich siedemdziesięciu dwóch, zostały zapakowane do samochodów i przewiezione w niewiadome miejsce dla więźniów. Więźniowie mieli okazję zobaczyć to, co się dzieje przez różnego rodzaju luki w prezencie samochodów i zauważyli, że są wiezieni z Jasła w kierunku Krosna. Później już ta ziemia okazywała się bardziej znana z uwagi na to, że z Krosna do Miejsca Piastowego, a jeżeli już samochody wjechały na ulicę Floriańską, bo wtedy ona też nazywała się ulicą Floriańską, to już wiedzieli, że jadą w każdym razie gdzieś w kierunku swojego domu albo blisko swojego domu. Zdziwieniem było to, że samochody skręciły do Pałacu Załuskich i później już zaczynały odgrywać się czy rozgrywać się różnego rodzaju rzeczy, jak zauważenie żołnierzy, barbarzyńców ukraińskich w mundurach S S, którzy praktycznie zajmowali się dalszymi czynnościami. Tych nieszczęśników naszych powiązano po dwóch, zaprowadzono w to miejsce i na tym miejscu ustawiono przed dołem i krótka chwila, strzał w tył głowy, zakończenie życia siedemdziesięciu dwóch naszych obywateli, z czego trzydziestu ośmiu naszych rodaków, mieszkańców pobliskiej miejscowości Lubatowej. Wtedy nastała cisza, ale ta cisza, która nastała, była ciszą, która powodowała późniejsze wydarzenia, niesamowity krzyk, niesamowity żal. Wtedy, gdy po działaniach wojennych w tym właśnie miejscu dokonano ekshumacji i rodziny, a to były zazwyczaj młode osoby, młode żony z dziećmi, rozpoznawały swoich bliskich, niektórych po medaliku, niektórych po pasku do spodni. Jeżeli ktoś by szukał takich informacji bardzo szczegółowych, to internet teraz jest naprawdę kopalnią wiedzy. Można sięgnąć i można na przykład Wgląd zrobić sobie w przemówienie doktora Aleksiewicza z czterdziestego siódmego roku, który bardzo dokładnie opisuje to, co tutaj się działo. Można też zerknąć w te dokumenty, które są dotyczące właśnie tej ekshumacji i właśnie sposobu identyfikacji tych tutaj naszych bohaterów, naszych pomordowanych. Szanowni Państwo, pamiętam, jak kilka lat temu stałem w tym miejscu i mówiłem, że nigdy więcej pomników na polskiej ziemi. Bo i wtedy, i te parę lat temu wydawało mi się, że w Europie, w środku Europy takie zdarzenia jak wojna nigdy nie powinny się powtórzyć z uwagi na to, że i pierwsza wojna światowa, która ciężko doświadczyła właśnie te tereny, i druga wojna światowa, która ciężko doświadczyła te tereny, już nie powtórzy się w świadomości, w umysłach, załóżmy, mieszkańców tego rejonu czy tego regionu Europy, bo już te doświadczenia powinny nauczyć, że wojny niczego nie rozwiązują. Mamy gdzieś w linii prostej pewnie dziewięćdziesiąt kilometrów stąd wojnę, wojnę dwóch państw, naszych sąsiadów, czyli Rosji i Ukrainy. I powiem, że to niebezpieczeństwo, które potencjalnie jeszcze drzemie nad naszą Polską, czy drzemie nad naszą Polską, zawsze występuje. Bo można na niebie usłyszeć samolot, ciężki samolot transportowy, który tra- transportuje sprzęt do Rzeszowa. Można w jakimś zakresie zorientować się, że tutaj są osoby, które uciekają przed wojną i tak dalej, i tak dalej. Efekt jest taki, że pewnie zawsze o, tą, o ten pokój trzeba dbać. Ale też, szanowni państwo, mówię i nie przez przypadek powiedziałem, że barbarzyńcy ukraińscy, z uwagi na to, że w tym roku obchodziliśmy osiemdziesiątą rocznicę rzezi wołyńskiej. Dosłownie, o ile dobrze pamiętam, trzynastego lipca właśnie ta osiemdziesiąta rocznica tej rzezi wołyńskiej była obchodzona. I powiem państwu, że bardzo szanuję Ukraińców, bardzo szanuję, powiedzmy, wszystkich ludzi, ale od czasu do czasu przychodzi mi taka myśl, że warto by było, żeby ci pomordowani tam właśnie na wschodzie, właśnie w okresie rzezi wołyńskiej, znaleźli godny swój pochówek. To nie uwłacza dzisiejszym żyjącym, ale byłoby to też fundamentem do tego, żeby można było wziąć i na trwałym fundamencie, bez żali, bez różnego rodzaju targowania się, budować naszą przyjazną przyszłość między naszymi dwoma zaprzyjaźnionymi na dzisiaj i bardzo życzliwymi, przynajmniej ze strony polskiej, narodami. Powiem, że oglądając telewizję czy słuchając różnego relacji, z zażenowaniem patrzyłem na, na taki fakt, jak pan prezydent składał kwiaty w polu, tam gdzie była kiedyś wieś polska, tam gdzie powiedzmy powinny być groby Polaków, ale nie są i zidentyfikowane, odszukane, upamiętnione i tak dalej. Ale też do pamięci przychodzą mi takie stwierdzenia jak Jak stawianie krzyża z patyków. Takiego sformułowania użył ksiądz Isakowicz-Zaleski i niedawno nasz pan premier właśnie taki krzyż, w cudzysłowie oczywiście, z patyków postawił na Ukrainie. Dobrze by było, żeby pamiętając o tym wszystkim, co zrobili tutaj Ukraińcy, było to też wyzwanie dla Ukraińców, że trzeba wreszcie te tematy trudne zakończyć. Z szacunkiem dla każdego narodu, nie po to, żeby dzielić, ale żeby łączyć. Mamy tutaj ofiarę krwi tych ludzi, którzy polegli. Powiem, że po tym wszystkim, po tym mordzie w Lesie Katyńskim, pewnie dla niektórych państwa jest to też taka sytuacja bardzo znana, były dalsze nieszczęścia. Bo jeżeli przykładowo co, młoda kobieta miała dzieci, miała problemy, ta ziemia była trudna do uprawy, trudna do, załóżmy, wyżywienia większej rodziny. Jeżeli nie było takiego młodego człowieka, który mógł ciężko pracować na tej ziemi, to to życie mogło być faktycznie też skrajne, skrajnie niebezpieczne pod kątem biologicznym. Mogło tego jedzenia brakować. Ale też od czasu do czasu brakowało w domu tej męskiej ręki. I przykładowo chłopak pełny życia, pełny energii, jak nie miał w każdym razie do dyspozycji ojca i ojciec nie mógł go korygować, to od czasu do czasu mógł, załóżmy, wyrobić sobie różnego rodzaju zachowania, te, które mogą być mniej korzystne, czy później procentowały w złych zachowaniach. Wielki szacunek dla poległych, pomordowanych w Lesie Katyńskim, przepraszam, Grabińskim. Wielki szacunek i powiem cześć bohaterom i chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.